No jak słyszeliśmy już, nad tymi zwłokami latają muchy. Czyli leżą tu od dłuższego czasu. No i mam pokaźny zestaw mojej ulubionej broni. Piły. Ech. Tak. Zostawmy wejście, żeby nie było niemiłych. Ups. No, tu już nie mam czym zostawić. Chociaż tak, mamy. Tak, i tu ciekawostka co do zombie. W pewnym... Tam jak już skończę to zagrajmy, to pokażę wam, że te zombiaki mówią. Tak, mówią, ale po angielsku. Ale pokażę wam to kiedy indziej. Teraz robię, jak widzimy, zagrajmy. Dobra. Head crab? Wątpię. Head crab. He. Rozerwcie się, o kur! Rozerwijcie się, przepraszam. Tak. Ten żyje? Tak. Nie, znaczy nie. Ten fragment lubię tylko dlatego, że zombiaków jest tutaj od groma.
For it was said they had become like these peculiar demons that dwell in matter where they will no light.
Jak słyszymy, jest tu opętany ksiądz. Tak, dokładnie. Dobrze słyszeliście. Ksiądz żądny zabijania. Więc po prostu posiedzimy. O, a to właśnie zajmie się tymi zombiakami. Tak, to już chyba starczy. Już nie, Hedy, Hedy. Hedy. W mordę. Poszedł. A to cwaniak, patrzcie. No zobaczcie. Jest głodny. <laughs> Widzimy, już jest martwy. I tak. Moment. Tutaj.
For the days of my life Has vanished like smoke, bones are parched like ash, and let all my impurities be as fuel for that fire until nothing remains but the light
Tak, pamiętam. O właśnie. Starczy. Tak, dokładnie słyszymy jeszcze tam dalej zombiaków, ale... Shit happens.
like dust before the wind. May the angel of the Lord pursue them.
Nie! Cholera. Tak, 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 tak. W mordę. Rozrabia chłopak. Nie ma czym go rzucić. Cholera, nie ma czym go... A jednak. Chodź. Tęskniłeś? Ten pan udaje, że śpi. Jak większość. Tak naprawdę nie żyje. Znaczy żyje, tylko udaje, że nie żyje. Tak jak ten. Ty! A ty tu czek. Au! Musiało zaboleć to headcraba. Tak. Ten pan też żyje, tylko przysnęło mu się trochę. Więc nie dajcie się zwieść na siedzącego zombiaka. Tak, zaraz zobaczymy księdza. Już go widzimy. Strzelaj w nich, tak, strzelaj w niego.
But who is this? Another life to save? I'll keep my eye on you.
Ty, nie żyje.
More than that, I cannot promise.
Zabiłem go w powietrzu. O, tego też. Moment. Szukam mojej piły. Au.
Wow, wow. Szlak by to trafił moja piła. Dobra, nie była do końca moja, ale... Tak jest, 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 jest. Come on. No idzie teraz? Tu. Ty, hedy, hedy, hedy. Gdzie? Tak. Tutaj. Dokładnie. Tutaj mamy... O, wkurzył się, bo go poraziłem prądem. A teraz... No i dobra. Pogadał sobie trochę. O, aż tu ta piła doleciała. Okej. Trzeba poczęstować jeszcze go. No patrz! Dobra. Teraz to załatwimy inaczej. Ty, obudził się. A masz apteczką. O kurde, nie trafiłem. Jak mogłem tego nie trafić? Ludzie! Ojojoj! Stary. He! Dobra. Oho. Tak. Teraz używamy tej zabawki. Ty! Nogi mu urwała, a facet dalej żyje. Znaczy no, facet. Ajajaj.